Dzień dobry. Omówimy sobie dzisiaj zdania warunkowe typu drugiego. Conditionals type 2. Kiedy używamy zdań warunkowych typu drugiego? Gdy mówimy o sytuacjach niemożliwych lub mało prawdopodobnych w obecnej chwili. Na przykład, gdybym był tobą, porozmawiałbym z rodzicami. If I were you, I would talk to your parents. Oczywiście nigdy nie będę tobą, więc jest to sytuacja niemożliwa. Drugi przykład. Gdyby pogoda była dobra, poszedłbym na spacer. If the weather was good, I would go for a walk. W danej chwili pogoda nie jest dobra, a więc jest to sytuacja z drugiego przypadku. Tak jak we wszystkich zdaniach warunkowych, musimy mieć zdanie warunkujące i konsekwencja tego warunku. Jak jest w tym przypadku? Gdybym był tobą, to jest ten warunek, to co by się wydarzyło? Porozmawiałbym z rodzicami. Tak, przy gwiazdce sytuacja niemożliwa. Gdybym był tobą. No niestety, nigdy. Jak budujemy zdania warunkowe stopnia drugiego? If I were you, I would talk to your parents. Gdybym był tobą, porozmawiałbym z rodzicami. Jak w każdym zdaniu warunkowym mamy słówko if. Tu tłumaczymy je jako gdyby. Po if następuje past simple, czyli czas przeszły, przeszły dokonany, przeszły prosty. A w drugiej części zdania stosujemy would i czasownik. Zróbmy inne zdanie. Gdybyś jadł więcej warzyw, byłbyś zdrowy. Zaczynamy od gdybyś. If. Zdanie zbudowane z dwóch części. Po if pamiętamy o past simple. Gdybyś jadł. A więc if you ate more vegetables, you would be healthy. Po if mamy formę przeszłą od eat. W drugiej części zdania would i czasownik. Zróbmy to zdanie w przeczeniu. Gdybyś nie jadł słodyczy, nie byłbyś gruby. Znowu zaczynamy od gdybyś, czyli if. Zdanie podzielone jest na dwie części. W pierwszej części po if mamy past simple, a że jest to zdanie przeczące, potrzebujemy jakiegoś słówka przeczącego. W tym przypadku jest to didn't.
If you didn't eat sweets, you wouldn't be fat. Znowu po if mamy czas przeszły. W drugiej części would, w tym przypadku wouldn't i czasownik. Zróbmy inne zdanie. Na twoim miejscu nie jadłbym tego, czyli gdybym był tobą. Zobaczcie, sytuacja niemożliwa do spełnienia. Zaczynamy od gdybym, czyli od if. If I were you, I wouldn't eat this. Were to jest forma czasu przeszłego, past simple, prawda? No i teraz proszę zwrócić uwagę, struktura do zapamiętania. Na twoim miejscu, gdybym był tobą, czyli if I were you. Do tej pory omówiliśmy tryby warunkowe typu 0, 1 i 2. Porównajmy je wszystkie ze sobą. Jeśli jest słonecznie, wychodzę. Ogólna reguła. If it is sunny, I go out. Jeśli będzie słonecznie, wyjdę. Przyszłość. Jak zostanie spełniony warunek, to coś się stanie. If it is sunny, I will go out. I drugi. Gdyby było słonecznie, wyszedłbym. Gdybanie. Sytuacja niemożliwa w tym momencie do spełnienia. If it was sunny, I would go out. Zobaczmy technicznie, jak to się rozgrywa. Zerowy. If, present simple, present simple. Pierwszy. If, present simple, will, czasownik. Drugi. If, past simple, would, czasownik. Porównajmy ze sobą wszystkie te do tej pory omówione tryby warunkowe w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli na przypadku jakiegoś he. Jeśli on je słodycze, tyje. If he eats sweets, he gets fat. If present simple, present simple. Ale pamiętamy, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej, w present simple, przy czasowniku jest s. Pierwszy tryb. Jeśli będzie jadł słodycze, to utyje. If he eats sweets, he'll get fat. I znowu if, present simple, will plus czasownik. I pamiętamy, że jak jest he, to w present simple przy czasowniku musi być s. Drugi tryb warunkowy. Gdyby jadł słodycze, utyłby. Gdybanie. If he ate sweets, he would get fat. Gdyby jadł. Po if, past simple, czyli w tym przypadku mamy formę czasownika nieregularnego, a w drugiej części zdania would i czasownik. Thank you for watching.